Ryżek, co ten samochód do ciebie gada?
Że mu cztery koła nie pasują.
Ty chyba zaraz na trzech będziemy jechać. Widzowie, dopiero co się wykrzyknik zapalił, bo brake pads były popsute, ale teraz się jakieś, kurwa, jakaś taczka się świeci z czterema kołami. Mówi, że jednego zaraz może nie być. Kolega problem. W ogóle nie pokazałem wam, widzowie, jaką my gablotą jedziemy, na jakim stylu tu się jedzie. Zobaczcie to. Proszę bardzo, TL37 Made in Japan. A tu gablotka cała. Ty, bypass, a co ty tam tak trzymasz?
Siusiu mi się chce strasznie.
No i laweciarka, najnowszy nabytek. Beautiful. Mariuszek mówi, że to jest zrób to sam.
Chyba coś dużo tego gazu wchodzi. 30 litrów już, a 37 do pełna wchodzi. O, to zaraz je.
O.
Spokojnie. To 30, za 100 było pierdolone 150 km.
Co?
No.
Za stówę, za 150 km?
Tak.
To też nie za dobrze to pali. Kiwnęliśmy się kawałek od czwartej do ósmej. 8:30. Ale powiem wam, że różnica na zewnątrz to jest żadna. Bypass brzydki.
Zielony, szarszysty.
<laughs> Latarnie się świecą. Szaro, buro.
Chyba pochlałeś, bo coś paruje z twojej strony.
Chyba trochę tak, no. Chyba trochę tak. Wjechali. A co tu stoi?
Ale gówno widać z twojej strony.
Chodź, bypassie. Pierwsza reakcja. Zrobimy to raz w życiu po Bożemu, nie będziemy okłamywać dla widza.
Dobra.
O! No i jak bypass?
Ale wygruzka mi.
Powiedz, czy to wygląda, jakby miało driftować w tym roku. W przyszłym roku.
Buba.
Kółko takie trochę niewyględne. Chociaż w sumie nie jest złe.
Co?
A on ma to samo zrobione na suficie, to Cieślak. Też tą ceratę.
Co ma?
Cieślak to samo ma na Volvo.
Tu i klar schodzi, kurwa, z dachu. No to widziałem.
Ale bałagan jest. <laughs> No jest bałagan czy nie jest?
A i kurwa są te. Dziuro kurwa jest, OM dziuro. <laughs>
<laughs> Furka dogadana. Pokaż, czy się cieszysz.
Kurwa, very nice, chuj, kurwa.
Klaskał, ale się nie cieszył, tak widzę.
No bo kurwa jakby mi kurwa 300 euro puścił,
Musimy tires zamienić, bo kupujemy bez nic tires. Żadnych tires nie będzie. Musimy to gówno założyć. To jest oryginalna Asuka! Ty, raz tu chyba jest, co?
kiedyś jeszcze.
Pokaż raz palcem. Ding dong. Jest, jest.
No dobra, kurwa.
Oj, chaserek nie chce wejść. Zaraz dokładeczkę po...
Stój, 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 stój.
Stój, stój, stój!
Taką przyczepę kurwa masz zajebistą.
<laughs>
No.
No widzowie, zapakowani. Pierwsza robota tą lawetką. Tam se stoi szczęśliwy już nie owner. Także widzimy się w 25. Nowa driftowa.
Pować na D6.
A ja tutaj sobie myślę, że zaraz będzie halten i już nigdzie sobie nie pojedziemy. <laughs> A mówiłem, stopuję nos. Ale się choinka świeci, widzowie. Zobacz to. Tylko nie patrzcie na ten przód bez tego, bez dokładeczki, bo na to się patrzeć jednak nie da. Zobacz, se fiurka jedzie. Ja cię kręcę. Choinka się świeci, fiurka se jedzie. Ale haser jest beautiful. Ej, chuju! Spal ty gumę.
No czycia, nie powiem co.
Pal gumę!
Silniczek mam zimny.
Pal gumę powiedziałem! A taki byłeś kozak zawsze.
Zamknij się.
BM to zawsze dudcie. No, ba, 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 ba.
Ale to jest szacunek kurwa dla samochodu, życia.
Nie ma szacunku.
Jest.
Pal gumę powiedziałem.
Nie.
Pal...
Poszli, bo dostaję.
Do widzenia. Nie chcę spalić dla widza, niestety. Nie ma szacunku do widzów. Ale pizga widzowie. Uznajcie poświęcenie twórcy. Dopiero go mylim, a już upierdzielony. Ale mi się podoba ten tył. Chryste, Panie Boże. Mi się ręce trzęsą, jakbym pochlał. Wydech wisi. No spal gumę, baranie ty. A pali gumkę, widzowie! O, jak przykis. No, duś!
Musi zostać, kurwa.
Clear zakładamy?
Zaraz popsuł
Nie, te klery są straszne.
Pops jeszcze, żeby z tej rynny tak bach, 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 bach.
Tak to właśnie, widzowie, u nas jest. A już wam pokażę, jakie kółko zaraz będzie. Proszę bardzo, jaki cygan. Do hasera. Dawaj dokładkę, bo na to się patrzeć nie da. Dawaj mnie. Dawaj. Co powiedziałeś? Ten se pali bułkę w garagę. Zaraz mu dokładeczkę przyłożymy. O. Ale mnie się to podoba jeszcze z tą japońską blachą, widzowie. To jest rewelacja. Rewelacja na Bałtyku, lody, lody. O, zamknij mu. O kurde, nie da założyć, no. Już? Ale zadymił. Dobra.
Ale kurwa,
Ale już kurwa dziwnie, chyba wszyscy zegarki z tyłu, kurwa, co?
O.
nie wiem, jeden
Inny samochód od razu, co widzowie? Inna gablota.
Co chcesz? O, u mnie jest kurwa. Ty, jaki niebieski ma kolor teraz, kurwa, ładny, co? Dobra.
Ty widziałeś, jaką ma zygę? Kurwa.
No i co? Ma jaką ma, no.
Pewnie ładowali.
Ale, o, jaka oponka fajna, nasmarowana.
Tu kurwa nie ma żadnej koncji problem.
Ty zobacz, tu sonda była.
Nie, to był taki rezonator, co u Grześkiego wyjebałem. A ci, ci, ci. A, o, jest, na pewno.
O ja.
<laughs> Tu jest, a tu jeszcze powinien być jeden. A nie, nie ma tu.
O ja.
Dobra, ale jeden jest. A ma numer, kurwa ma? Jest chyba oryginalny, nie?
Ty biznesmeni z Warszawy. Ale śruby były te zmieniane.
No bo pewnie tu, a tu nie, ale tu były zmieniane, bo uszczelka się rozerwała.
O ja.
Uwielbiam te nasze oględziny. W każdy samochód, który będzie podniesiony, chodzą z latarką i oglądają. A to, a to, a to.
No. No ale jak, dobrze, to człowiek naczytał, no zdrowy jest pierdolony.
Ale chasery nie gniją moim zdaniem.
Ona to odpal gumki.
O, to tym żeśmy zajebali na lawecie.
A no, to i tak niepotrzebne.
O ja.
Motor żyga!
O ja.
Zigar?
Ale żyga. Ty, ale magiel kurwa z tyłu.
Jak tam się?
No i zobacz, jak tu elegancko miseczka, o ja. O ja!
Co to kopnęło?
Nie wiem. Człowieku, bo on nie pozwala mu zardzewieć, bo ty... <laughs>
No.
On wygląda ten...
Ty, tu nawet kurwa spod filtra oleju zapierdala.
Ten motor wygląda tak samo jak ten mój, co kupiłem.
O kurwa, jaka to jest dziwna podstawa w jednej nodze. No. Ty, no to nie.
Ty to dobrze Domantas nam dokręcił, co?
No, na pewno się nie
O, ja cię kręcę.
Oj, jo dupia!
Jo dupia.
Najlepsze, że ty masz tak dużego Milwaukee, ja mam taki...
O, to tylko chujowa nasadka była. Nie, to jednak kiepsko dokręcała. Chyba że była pęknięta. Wiesz coś o tym?
Gumku? No chuj, tak na razie zostawię, już nie będzie ich zabierał.
Widzowie, robiliśmy sobie przymiareczki kół. Na Instagrama nawet robiliśmy ankietę. Tutaj wam wrzucam zdjęcia. Tu, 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 tu. I wyszły średnio te przymiarki. Okazuje się, że nie mamy kół do Chasera. Tak to sobie wygląda. Takie próbowaliśmy, takich partyzantów próbowaliśmy, takich próbowaliśmy. Jeszcze spakowane mam takie, co próbowaliśmy, ale to wrzucam wam zdjęcie. Takie próbowaliśmy.
Takie to przyjechało, kurwa, nie próbowaliśmy, tylko nie było na co założyć.
Tak. <laughs> Cicho, niech będzie, że mamy dużo, dużo felgów, że niby mamy.
A, okej, okej. Dobra, dobra.
No ale nic nie pasuje, także jakbyście widzieli jakieś koło na Chaserze, to wyślijcie na Nice Gice na Instagramie. Ty, nice guys, co to będzie? To w sensie.
To będzie gruz na zimę.
Gruz na zimę. A ma turbo? Nie ma turbo, ale pewnie jest w manualu chociaż.
No a jak?
Zobaczcie widzowie, jaki tu jest manual elegancki. To się świeci. Widzicie? Żartowałem, to jest kurwa automat.
No ale kiedyś będzie niebawem.
Może by był taki automat, to jeszcze by coś z tego było. 8 HP. Dobra, bypass konkretnie. Pop-up the hood. I co to będzie?
Co ty powiedziałeś?
Opowiadaj. Pop-up the hood.
Co to jest pop-up?
Pop-up. Jak się zesrasz, to jest pup.
Pop-up. Nie, to... A, pop the hood, pop the hood, pop the hood. I teraz powinna być ta maska taka spalona. A, mam ręce ujebane. Maska taka spalona jak w Szybkich Wściekłych. A gdzie to ma, kurwa?
Pop-up the hooda?
No.
Nie wiem, mordo.
O, mam. <laughs>
Poka, nice gice.
Ready?
No. Ja ready, widzowie, nie wiem.
Już musiałem się za jaja złapać.
Jay-Z no shit. Fajnie, tylko jak w kombajnie, bo kabiny brak. Tu będzie kabina. Będzie burbo.
Ja mam.
Masz burbo? Dawaj. O, dawaj, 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 dawaj. Tu będzie burbo. Tu będzie ale. Chodź, nice gice.
Mam suszarkę do tego wozu, człowiek. Prosto ze słonecznych Chin. O kurwa, mi się głowę zakręciło.
Rzuć na silnik.
No właśnie jednego.
Żeby wszyscy widzieli, gdzie jest suszara.
Kurwa, co się tam łapie.
Zastanawiałem się, czy zaczniesz rozbierać ten dolot.
O kurwa, coś złamałem.
<laughs> Złamał wtyczkę jakąś.
No dobra, chuj.
Tak bym to widział, widzowie.
Tak będzie. Dobra, idę zobaczyć, co złamałem. Co złamałem, kurwa.
Dobra. Co złamałeś?
No nic, coś źle. Dekel spadł stąd.
No dobra, tam dekel. Plan jest, żeby klimka została. To jest w ogóle ciekawe.
To nie jest plan, ona musi zostać.
No jakbym miał klimkę, to powiem wam... Zamień...
To będzie samochód typu uniwersalny.
Uniwersalny. I nad morze, i w góry.
Między innymi planuję...
Na Mazury i do Sapka.
<clears throat> Tym planuję pojechać nad morze na wakacje, czyli na 2 dni. W sobotę, w piątek pojechać, w niedzielę wrócić. Suprą pojadę w góry, bo tam bardzo fajna będzie taka, wiesz, tego co tam zdjęcia porobię. A tym będę jeździł nad morze,
I do chałupy.
do chałupy i na Toruń. I pa, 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 pa! I na majówkę w Toruniu.
Piękna sprawa. No i pod maską w sumie co? Jeszcze komputer będzie, EQ Meister. Będzie manual Gearbox, bo na razie no jest kutasuwa.
Sprzęgło już zamówione.
Sprzęgło już zamówione.
Sprzęgło zamówione, gwint zamówiony.
Tam też pojedziemy. O, dokładnie tam widzowie. O, tu, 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 tu.
Dobra, poszukam tej zaślepki, żeby mi zaraz nie ściągnął, kurwa.
Tym wozem, bo to będzie driftowóz.
No weź mnie to O kurwa, na ziemi leży.
Strasznie engine jest zalany, powiem wam widzowie.
Bo bardzo.
Straszliwie.
Aż myślałem, że napiszę do chłopa zaraz, skurwysynie, oddawaj 300 euro. Bo jak nie, to ci to przywożę z powrotem i chuj. Ale dobra.
Nie ma gwintu, są ucięte sprężyny. No nisko są ucięte, fajnie siedzi, ale niezbyt na tym da się jeździć. Jakiś skręcik wleci, prawdopodobnie adaptery z IS-a. Powiem ci, jak patrzę sobie na ten samochód, o teraz, o w tej chwili, to jakby przymrużył oczy, to jest W202 ogon. On tak samo, na trytki zderzak i też się tak otwiera z grilla lampa.
<clears throat> Nawet z tej samej strony dokładkę mam polepioną.
Bardzo mi się podoba ten znaczek, jest beautiful. Co jest w ogóle na tym znaczku? Co to jest? Parasolka?
Raz sierpem, raz młotem. Nie wiem, to jest strzałka, kurwa, i wąsy.
Nie no, właśnie nie wiem.
I gwiazda.
Strzałka, <laughs> dobra, strzałka i wąsy. To jest nasze logo na 2K25. Bypass, coś mi jeszcze ucieka.
O, ja w mogę.
Dyfer pospawać!
No, diff, spaw jest. Już pokażę.
A, no ja, ale to już widzowie widzieli 300 tysięcy razy.
Nie widziałem.
A, nie, czekaj, to tam idziemy. Nie, tego nie zakładam. A to pompka.
No to ja pokażę gdzie to.
Widzowie, nie weźcie jeszcze, napiszcie jedną rzecz, bo tu mamy takie lampy. A i tu też się świeci na różowo, fajnie. Tu mamy takie lampy, ale powiem ja wam, ja nie widzę tych lamp. No nie lataj mi tu teraz! Nie widzę tego. Bypass, weź to przytrzymaj. Przyłóż tam do tego, do fiurki. No nie. Kaszana, widzowie. Napiszcie, że kaszana. Bypass kaszana, nie robimy.
Ty jesteś kurwa kaszan.
Nie robimy tego. Odpada.
Świetne koła, to będą różowe, tam wiesz, fioletowe. Zrobię takie LEDy, co będą se strzałki tam, kurwa, nie wiem, turn right, wiesz, i tam będzie ładnie.
Tak. Mhm. A, super, super, super. Serduszka, kutasy.
A w ogóle co to są? To są Chińczyki jakieś. Nie, kurwa, to z Japonii przyjechało.
Konnichiwa.
Forsale.
Forsale.
Prawdziwe
Tak, Forsale sprzedajemy te lampy. Kupcie sobie lampy do Chasera. Fajnie to on ma środek, powiem wam. Taka szmata elegancka. Podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. Pachnie Ebisu. No i kurde, chciałbym wam super koła jakieś pokazać, jakie założymy na ten wehikuł czasu. Ale problem jest taki, że nie mam żadnych kół do niego, bo wszystko co przyłożyliśmy, chyba 6 sztuk było przykładane, to się nic nie nadaje. Bypass.
No nie nadaje.
Nie, nie nadają się te koła, co mamy. A żałuję, bo mielibyśmy jeden problem z głowy. A tak to mamy problem na głowie.
Ale dzisiaj udało mi się w promocyjnej cenie kupić 8 sztuk opon do BMki. Kupiłem dzisiaj 4 opony z 2023 roku, zajebiste, ładne Track Maxy, czyli maksymalnie trakcyjne za 180 zł, jeżeli chodzi o taki odcinek zakupowy.
Dobra, ja już nie mogę tego słuchać.
Dobra, czekaj, dokończę, bo jeszcze A4 Uniroyale nowe 2022 kupiłem za 500 zł.
Nie, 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 nie.
Gość jeden sezon zrobił, tam nawet kurwa nitka z nich nie zlazła. I to jest dobre, bo poczekaj, bo chciałem tylko 4 opony do siódemy, tylko chciałem.
Dobra, super. Widzowie, odpisujemy na wszystkie komentarze. Wpadajcie na Instagram. Wyświetla się tutaj.
Pojechałem tylko po 4 opony, a kupiłem 2 komplety.
Cześć, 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 na razie.